Siemanko, siemanko, z tej strony Mati i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić strefę V I P rangi. Subskrybuj, lajkuj i lecimy do odcinka. Pierwszy plugin, który jest potrzebny, to jest World Guard. Link w opisie do wszystkich pluginów, jakie dzisiaj będą wykorzystywane. To jest World Guard do tworzenia strefy, bo bez tego byśmy nie zrobili tej strefy. Potem mamy LuckPerms do tworzenia rang. To daje permisję, żeby można wchodzić i rangi można dzięki temu tworzyć. Potem jest Valut, też potrzebny. I Essentials, najbardziej, drugi z najbardziej potrzebniejszych. Super, klikamy sobie tutaj i tutaj mamy, pobieramy Essentials i Essentials Chat. A ja już ja to pobiorę, wy też możecie to pobrać. Dam linka w opisie wszystkich pluginów, podlinkuję. Ja sobie stworzę i zmienię wersję na Spigot Bukkit jeden osiemnaście dwa ja sobie, bo to jest moja jedna z ulubionych wersji i ja sobie to po prostu pierwsze mamy Essentials, potem, ale w sumie, yy, pierwszy Essentials, drugi Valut sobie zainstaluję, bo tu są te pluginy są na samym wierzchu. Yy, LuckPerms, ja jeszcze jedno zapomniałem, podlinkuję wam, World Edit się przyda jeszcze. Zapomniałem wam o tym powiedzieć, podlinkuję. Oczywiście, jeszcze World Edit pobiorę. Jak ktoś, World Edit nie działa na najnowszą wersję, więc nie możecie niestety zrobić. Ja sobie wszystko pobiorę, pobrałem, teraz sobie dam opa i odpalam serwer. Dobra, dodaję i widzimy się, jak odpalę. Jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, żebyście sobie pobrali Essentials Chat, bo on bez tego po prostu nie zrobicie, nie będą się wyświetlały rangi na czacie ani nigdzie. Więc mm, polecam sobie to pobrać. No i zaraz się widzimy. Dobra, serwer odpalony, widzowie, i wbijamy.
Już, je, już włączę sobie G M A i pokazuję wam. Tworzymy rangę. Albo na początku... Dobra, tworzymy rangę. Chodziło mi na początku o zrobienie rangi gracz, ale stworzę na przykład rangę yy, V I P. Od razu sobie to zrobię tutaj. Ogarnę sobie rangę i tutaj jak już tak piszecie ukośnik L P group default, to będziecie ją mieli pierwszą. Set weight, czyli set wagi, set wagę, set, dacie wagę na to, nałożycie. Dobra, ja dam na przykład wagę dziesięć. Group default. Mamy tutaj meta, set prefix. I pokażę wam taką stronkę, będzie w opisie link do niej, do robienia prefiksu. I ja tu sobie zrobię rangę gracz, prefiks do rangi gracz, żeby się wyświetlał prefiks w ogóle. To już tutaj robię tak. I tutaj robimy na sto na przykład, polecam, na najsłabsze. Tutaj dajemy, wklejamy to. Na, pamiętajcie, musi być tak, taki znaczek. Tak to wam nie zadziała. I robimy tak. Ze spacją można, bez spacji. Coś mi nie zadziałało, ale bez spacji. A patrzcie, bo tutaj źle zrobiłam demon. Za tym jeszcze raz to wkleję lepiej. Coś źle to zrobiłem. Tak. I tutaj dajemy. Bez spacji może być i ze spacją. To nie ma znaczenia. No i już mam rangę i napiszę coś na czacie. No i coś nie działa. Muszę odświeżyć serwer. I mi się nie wgrał Essentials. Dobra, odświeżenie zrobione i teraz działa chyba. Tak, mam rangę gracz. Jak wam się takie coś nie podoba, to zaraz wam pokażę, jak to się robi. Tylko zrobimy prefiks do naszego V I P-a.
L P group, V I P. Jak nie chcecie wagi, to nie musicie tego robić. I robicie tutaj sto jeden wartość podajecie, żeby, bo to będzie wyżej w tabeli się pokazywało. Hmm. Sobie stabuję to. Dobra. To tu się nadaje jakby, jak się pomylicie i chcecie na przykład dać V I P plus albo V I P plus plus, no to to po prostu zmieniacie i dajecie meta, set prefix i tutaj też podajecie większą wartość. I ja sobie wejdę tutaj i tak V I P, powiedzmy, ja to zrobię z takimi nawiasami. Wy nie musicie, jak chcecie. Tu pokażę wam jeszcze jedną opcję, jakbyście chcieli, jak macie jakąś dłuższą, to tu możecie o tak robić i tak, na przykład, albo tutaj na rainbow zmienić. Ja nie będę tego robił, bo bym musiał odświeżyć stronę, a już mam wybrany prefiks. I sobie wkleję to pięknie. I dobra, już spacją sobie podam. I mamy. I teraz jak zrobić, żeby na ileś sekund to dać? Ja mam rangę gracz, więc sobie dam na ileś sekund. A w sumie na początku wam pokażę ukośnik L P user, jak sobie dać tą rangę. Parent, set i nazwa grupy. I już. Mam takie coś. I teraz sobie to usunę, tą rangę. Zrobię tak. Default dam. Napiszę wam nawet potwierdzenie, że nic nie robię. Ukośnik L P user nick permissions set temp group, piszecie group kropka V I P, nazwę grupy tutaj po grupie, spacja true i na ile. Ja sobie dam przykładowo na dwadzieścia sekund. S to są sekundy, D to są dni, M to są minuty.
No i tyle. dwadzieścia sekund, dobra. Dam sobie i patrzcie. I mam V I P a. I poczekam, widzimy się za dwadzieścia sekund i będę miał, nie będę miał rangi. I to nic, to nie będzie clickbait żaden. Żeby to nie był clickbait, to już prawie się jeszcze mam, już mam gracza. Ale to nie jest fake, jeszcze raz wam to pokażę. Dam sobie to na dziesięć sekund i patrzcie, mam V I P a. Poczekamy chwilkę, dziesięć sekund i nie będę miał V I P a. Mm, już, no, chyba nie, jeszcze nie. Już mam gracza. Już się zmieniło. Więc to nie jest clickbait, a teraz przechodzimy do tworzenia jakby naszej strefy. Piszemy sobie komendę ukośnik, ukośnik wand, żeby sobie dać siekierkę i zrobimy strefę. Ja sobie usunę tutaj drzewa, bo ja to robię, mogłem to robić na płaskim świecie, ale nie stworzyłem takiego. Yy, dobra. Sobie usunę tutaj. Tu zrobimy sobie taką strefkę jakby. Yy, może ściankę sobie tu postawię. Yy, o tak. Tak, może i tak. Ukośnik, ukośnik set. Na przykład yy, yellow, podłoga, tinted glass, może przecinek jeszcze yellow i podłogę, może conserve. I może ja sobie jeszcze dam glow, glowstone, stone. I mam taką fajną ściankę już. Zrobię sobie jeszcze tutaj tak. No sobie wstawię. Tutaj sobie wstawię jeszcze. To dotąd jest dobre. Cyk. Cyk, jakieś wejście zaraz zrobię.
I zrobione. I teraz zrobię jakieś wejście do tego i podłogę. Na przykład takie może być. No i jakąś podłogę walnę. Może niech będzie to usunę już od razu. I pod tym zrobię na przykład mm, koncert, czyli beton pod tym, żeby nie było dirta tego. Tutaj zrobię sobie tak, cyk, cyk, dobra. Tak dam i tutaj wstawię tutaj jedno i tutaj drugie. Tutaj sobie setnę może blue concerts, przecinek blue podłoga stained glass i przecinek glow stone. I takie coś będzie. Fajnie to myślę wygląda. Nie robię tego jakoś perfekcyjnie. Ale tutaj już zabezpieczam tą strefę. Jedno zaznaczamy i po drugiej stronie jakieś miejsce dobuduję. Ukośnik A gdzieś. Dobra. Za wysoko troszkę. Dobra. I tutaj robimy ukośnik, mm, ukośnik expand. And, ale word to jest mm, maksymalna liczba w dół, czyli do bedrocka i w górę do maksymalnej kratki zabezpieczone będzie. Na przykład można trzy up, trzysta up, ale ja zrobię word, bo będzie najłatwiej. I już rozszerzone, jeszcze nie zabezpieczone i teraz dopiero piszę komendę. Ukośnik R G define nazwa regionu, czyli na przykład robię strefa V I P, ukośnik R G flag i sobie zrobię Entry deny, deny, nie, przez deny, entry deny, czyli że w sumie tutaj źle zrobiłem, bo to nie powinno być mój nick, tylko strefa V I P. Strefa V I P. V I P, entry deny. No i mamy entry deny, klikniemy sobie tutaj, szybko pozaznaczam niektóre, na przykład T N T nie będzie można tutaj, nie będzie można, tu nie będą gryfowali nam. Jakieś tam ustawienia pozaznaczyć. Można, może, czy można wyrzucać itemy, to może, można, można zrobić y, moby, żeby się spawnowały, to chyba nie. Nie będą wam tutaj chodziły moby chyba na waszych, na przykład fall damage, czyli jak będziecie spadać skądś, a macie jakieś wysokie, to nie doda wam damage'u. I teraz jeszcze P V P zaznaczę, żeby nie można. Mm, dobra. P V P deny. Jest. Mam wszystko zaznaczone tutaj. Tutaj P V P deny. Dobra. I teraz nikt nie może tu wejść. Ja sobie D O P dam. Zaraz. Tylko yy, muszę zrobić jedną rzecz. Dam sobie, żebym już szybko dawał sobie opa, jakbym, bo żebym nie musiał czekać. Yy. Dobra. I kośnik D O P, sobie D O P-nę, nie będę opem. Yy, mam kreatywa, ale to nic nie da. Mogę sobie włączyć yy, G M zero. Yy. Yy, już sobie daję. Źle coś wpisałem i muszę sobie dać opa niestety. Żeby nie było. Dobra. Bo tak, o dobra. Już nie będę miał opa. Ja i patrzcie. Nie, coś... O dobra, patrzcie. I was tak baguje. You not, you are not permitted to enter this area. Ja sobie daję już opa i będę mógł. I dodamy sobie osoby, które mogą tu wchodzić. Kośnik R G A D D member.
Strefa V I P i na przykład, czekajcie, zobaczę sobie, co tam. Dobra, widzowie, już znalazłem sobie moją fajną i tutaj wpisujecie nazwę grupy, czyli V I P. G, grupa, dwukropek i V I P. Tutaj add member, nazwa grupy waszej i z LuckPermsów grupy nazwa, nazwa. I już dodany jest nowy, jakby nowa ranga do tej jakby strefy. No i sobie od, nie będę miał teraz opa i pokażę wam, że to działa. I patrzcie. Teraz mam gracza, nie mogę wejść. I teraz sobie dam V I P-a. Cześć. Parę. Set V I P. Sobie dałem V I P-a i patrzcie. Jestem V I P-em i jestem w tym i mogę być. Jak sobie wywalę, patrzcie, co się dzieje. Yy, już sobie wywalam. Już sobie wywaliłem, to patrzcie, co się dzieje. Taki komunikat mam. No i jak masz już V I P-a, już sobie dałem, to mogę się ruszać. I w tym poradniku to będzie na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, wbijamy niedługo tysiąc do końca roku, myślę. I pa!